Cześć, tu Brygida, witam Cię na moim kanale. Dzisiaj mam ambitny plan podlać wszystkie moje rośliny, z tego względu, że kończę właśnie, <laughs> mam nadzieję, że kończę swoją chorobę, przede wszystkim kończę chorobowe. Mój głos już prawie wrócił do normy. Jeszcze nie jest tak idealnie, co pewnie słychać. W każdym razie kończę moje chorobowe, na którym byłam tydzień. I przez ten czas nie podlewałam w ogóle moich roślin. A miałam je podlać właśnie tak w okolicach Nowego Roku, więc nie podlewałam ich w ogóle przez około półtora tygodnia. Myślę, że około półtora tygodnia. Podlewałam tylko te rośliny, które są na macie grzewczej, bo tam trzeba je podlać wodą dosłownie codziennie albo co drugi dzień, bo szybko paruje, bo tam też jest y, mało wody w ukorzenianiu, więc te rośliny, ta, tą wodę tylko dolewałam. Y, z reszty roślin nie podlewałam w ogóle. Mam tutaj konewkę z czystą wodą, którą już sobie wzięłam do rozrobienia nawozu. Tutaj mam prawie dziesięć litrów wody akwariowej. Akurat dzisiaj użyję agrecolu żelowego, który dostałam w bodajże Misery Boxie z Jungla. I dlaczego go używam? Ponieważ go mam. <laughs> Dawno, <clears throat> dawno nie używałam, nie kupowałam żadnego nawozu. Przez ostatnie dwa czy trzy lata um, uzbierało mi się sporo nawozów, które chcę zużyć. I jest zima. Dzisiaj jest któryś tam. Pierwsza połowa stycznia. <laughs> Nie pamiętam nawet który. Jak się nie chodzi do pracy, to, to się o tym nie myśli. Jest, w każdym razie jest sobota. I, i tak, jest zima. Sobota, powiedzmy środek stycznia. I ja użyję nawozu. Użyję tego nawozu troszkę mniej. Jeżeli tu jest pierwszy poziom na siedem mililitrów, to jest siedem mililitrów na dwa litry wody. Ja tutaj mam dziesięć ym, litrów, ale tu pokazuję, że około tam ostatni poziom, czyli tam powiedzmy trzeci poziom, jest na sześć litrów. I ja użyję właśnie tej dawki na sześć litrów, czyli to będzie nieco powyżej połowy dawki. Dlaczego? Dlatego, że zimą jest znacznie mniej słońca, światła. Nawet jeżeli ja tutaj mam okno południowe i to jest pokój bardzo jasny, to on mimo wszystko robi się tutaj ciemno. <laughs> Tak ciemno, chmurzy się, nie mówiąc już o tym, że non-stop pada, więc jest szaro, buro i ponuro, ale chmurzy się znacznie wcześniej niż latem. Więc tego słońca jest powiedzmy do piętnastej, do szesnastej, a nie do dwudziestej, dwudziestej pierwszej, drugiej. Z tego względu yy, słońce jest o połowę, a nawet mniej niż połowę tego, co potrafi być latem. Dlatego Sło-, y, rośliny też nie wybujają tak jak latem, ale moje rośliny rosną. Ja to widzę. Przynoszą kolejne listki. Nawet tutaj mam to moje przepiękne Walozjanum, które ma raz, dwa, trzy nowe liście, czwarty, gdzieś tam jeszcze, to jest, to akurat nie jest Walozjanum, tylko jest jakiś N M. I tak jest w większości moich roślin. One po prostu rosną, więc jeżeli nie dam im nawozu, to zaczną być takie wyciągnięte do słońca. To znaczy wyciągnięte mogą być właśnie też przez nadmiar nawozu. Jeżeli damy za dużo, to wtedy one będą miały dużo energii, mało słońca, więc potrafią wybujać. Ale jeżeli nie będę na-, dawać nawozu, to one mogą mi zacząć, zacząć, <laughs> zacząć pokazywać objawy niedoborów, jakieś plamy na liściach. Ale tego nie chcemy. Chcemy, żeby rośliny, które rosną, miały wystarczająco pożywienia. I jeżeli chodzi o nawóz, ja robię na, na dziesięć litrów i to mi wystarczy. Ja używam akurat tego, bo jak mówiłam, ten mam. Yy, nie dostosowuję nawozów, nie kupuję jakichś takich specjalnych, nie wiem, do yy, zamiokulkasa, do palmy osobno, bo nie mam żadnej palmy, do filodendronów, jakiś tam coś tam o ozdobnych liściach. Nie, ja na to nie patrzę. W teorii y, rośliny o y, pstrych, pstrokatych, wybarwiających się liściach powinny mieć y, nawozy do roślin o ozdobnych liściach albo do kwitnących. Wiem, że część osób podlewa wszystko nawozem do pomidorów i myślę, że jeżeli skończę te nawozy, które mam, bo mam ten plus jeszcze mam biohumus, ale skoro używam wody akwariowej, to uważam, że mija się z celem używanie do tego biohumusu, bo to jest dosyć podobna struktura. No, wiadomo, że są różnice, ale jednak woda akwariowa to jest taki biohumus z ryb, a nie z dżdżownic. Więc yy, tak czy siak to coś na, yy, w rodzaju gnojówki. I ja używam, do tego używam yy, nawozu, mieszam, nie widzę żadnych negatywnych skutków, yy, ale też nie używam tego za każdym razem. Teraz, jak mówiłam, około półtora tygodnia, może nawet dłużej, nie podlewałam roślin, dlatego yy, pozwolę sobie użyć nawozu, ale też to podlewanie nie będzie takie gwałtowne, to będzie takie delikatne podlewanie. Dobra, dosyć gadania. Mam tu miseczkę, w której, w której rozrobię do tego, żeby nie wrzucać tutaj, nie mieszać aż tak mocno, więc sobie po prostu użyję tego, który już jest wstrząśnięty mocno. I tak jak mówiłam, trzecia miarka to jest na sześć litrów. Nawet jeżeli wleje mi się troszeczkę więcej niż do trzeciej kaski, nie przejmuję się tym, się tym, bo tutaj mam dziesięć litrów, więc na pewno nie spalą mi się korzenie. No jest Więc najpierw wleję troszkę wody. Nie mam nic tutaj w pokoju, żadnej akurat łyżeczki ani nic, więc użyję takiego patyczka, no, który się też sprawdza. Ta woda mogłaby być delikatnie ciepła, wtedy szybciej by się rozpuściło, ale jest to woda w temperaturze pokojowej, bo ona od kilku dni stoi u mnie w pokoju, więc roślinom się nic nie stanie, ani nie będą przegrzane, ani przeziębione. I wlewam ostrożnie tutaj. Potem czyszczę miseczkę i wlewam znowu. No i mam powiedzmy, że dziesięć litrów. To, co robię teraz, to mieszam. Tu mi zostało troszkę czystej wody, więc po prostu doleję. Ojej, przelałam oczywiście. Jak zwykle musiałam nadrabiać. Na szczęście mam czym wytrzeć. To, co robię, to po prostu nalewam sobie tutaj trochę tej wody. Zakręcam, bo jestem pierdołą i na pewno coś rozleję i będę podlewać to. Zmienimy kadr i podlewamy. Podlewam tak jak zazwyczaj, czyli od góry, od górnych półek, tak? Jak widzę coś takiego, czyli tu jest mój Ergaraus, który ma zasuszony listek, to go od razu odrywam. Aha, to on w ogóle wyszedł. To jest ta sadzonka, co próbowałam ją cały czas ukorzenić i się nie dało, więc po prostu ignoruję. Drugi zasuszony listek, standard. To są te z tyłu i widzę, że one są, on jest dosyć mocno przesuszony, więc muszę go wziąć na dół i podlać. Włożyłam sobie tu w miseczkę, żebyście widzieli, jak podlewam. I to jest takie delikatne podlewanie. Staram się nie chlapać po listkach, ale jak coś tam chlapnie, to sobie zetrę. Tu jest znowu jakiś żółty listek.
Aby ten odcinek nie był tylko pokazem slajdów na temat tego, w jaki sposób ja podlewam rośliny, chciałabym Wam opowiedzieć kilka takich podstawowych zasad, jeżeli chodzi o podlewanie. Takich bardzo podstawowych. Jeżeli ktoś cokolwiek wie na temat roślin, to mi się wydaje, że to będą oczywiste rzeczy, ale właśnie na podstawie chociażby takiego Birkina i Monstery Monkey Mask, tak zwanej małpeczki, to jest Monstera Adansonii, taka tradycyjna, chciałabym Wam powiedzieć, w jaki sposób różnią, różnią się oczekiwania danych roślin, jeżeli chodzi o podlewanie. E, powiedzmy, że mają podobnej wielkości doniczkę i podobnej wielkości bryły. No, podobnie jest ze skrzydłokwiatem i birkinem, a monstera to jest jednak coś innego. Pod tym względem, że birkin, filodendron, ma sercowe, pełne liście, a małpeczka ma liście z fenestracjami, z wycięciami, redukcjami, jak zwał, tak zwał. I powierzchnia zarówno parowania, jak i taka życiowa rośliny o pełnych liściach, takich jak birkin albo skrzydłokwiat, jest znacznie większa niż powierzchnia takiej małpeczki, ponieważ no tutaj są <laughs> dziury, tak? Więc powierzchnia tych centymetrów kwadratowych jest znacznie mniejsza niż tutaj. Jeżeli nawet liście są podobnego, podobnego kształtu, podobnej wielkości, powiedzmy serce wielkości mojej dłoni i tutaj też no troszeczkę poniżej dłoni, ale znajdę liście z wielkością blaszki, wielkości mojej dłoni, to i tak roślina o pełnych liściach będzie potrzebować więcej wody niż roślina z większą ilością dziur, wycięć, redukcji i tak dalej. Więc no, nie mówię też o zalewaniu roślin, ale biorąc pod uwagę na przykład, jeżeli byśmy mieli takiej wielkości bryłę y, górną, jeżeli mój tortum nie miałby dwóch liści plus trzeci w drodze, tylko miałby właśnie mniej więcej po, y, podobnej wielkości objętościowo bryłę, to i tak on by potrzebował jeszcze mniej wody niż taka monsterka małpeczka, ponieważ tych redukcji, tych wycięć jest znacznie więcej. Ilość centymetrów kwadratowych na liścia wielkości praktycznie dwóch moich dłoni, gdyby je połączyć, miałby liść podobnie może pół wielkości tego serduszka. To byłoby, podejrzewam, mniej więcej tej wielkości. Chodzi o to, że powierzchnia parowania liścia, który jest wielkości dwóch moich dłoni, ale z taką ilością redukcji w wielkości dwóch trzecich, a nawet trzech czwartych, tutaj liścia nie ma. Jeżeli by zrobić obrys tego liścia na kartce, wyciąć trzy czwarte, to będzie właśnie Philodendron tortum. Dlatego też powierzchnia parowania i takiej y, życi- życiowej funkcji życiowych jest ich mniejsza. I podlewając taką roślinę w ilości, jak powiedzmy tej wielkości epipremnum, to jest akurat Marble Queen, to przelejemy. Są, y, doniczki są tej samej wielkości, bryła korzeniowa podejrzewam, że jest podobna, ale mm, ta przestrzeń życiowa, ta blaszka liściowa i powierzchnia parowania jest skrajnie, skrajnie różna. I nie można podlewać roślin o tych samych doniczkach, tej samej powierzchni doniczki w ten spos- sam sposób, bo podlewając tak samo te rośliny sprawimy, że tortum będzie już przelany. Albo podlewając to epipremnum tą samą ilością co tortuma, sprawimy, że epipremnum będzie przesuszone. Bo pamiętamy, że właśnie nie tylko korzenie mają istotną, istotną taką wartość, jeżeli chodzi o podlewanie, ale przede wszystkim, przede wszystkim blaszki liściowe.
No i oczywiście, jeżeli by taka ilość blaszki liściowej miała trzy korzenie na krzyż, no to też nie podlejemy yy, na całą doniczkę dużą, dlatego też się dobiera doniczkę do korzeni, ale mimo wszystko ilość wody bierzemy też pod uwagę, no zarówno ilość korzeni, ale też ilość blaszki liściowej, żeby te korzenie mogły wypić tę wodę, ale też żeby mogły ym, wypić tyle, ile blaszki liściowe potrzebują. Mam nadzieję, że powiedziałam to dosyć jasno, więc podleję jeszcze troszeczkę tego. Tutaj mam przezroczystą doniczkę, więc wiem, w którym miejscu jest podlana. Od dołu podleję moją ceropodię. Ojej, no zrobiłam to przepięknie. Tak, pamiętamy też o ilości podlewanej wody do spodka, jeżeli podnosimy doniczkę. Ale jednak, co mam zrobić, no? Już się stało. O, teraz sobie wpiję. Dobra, nie ruszam. Te moje skaczące delfinki podleję już nie podnosząc doniczki. Tu skrzydło kwiat, które ewidentnie woła o wodę. Staramy się podlewać po całej powierzchni podłoża, tak żeby korzenie i cała bryła była podlana równomiernie, a nie, że w jednym miejscu jest mokro, a w drugim sucho. On akurat kwitnie. Tu jeden kwiatek, tu drugi. No i jak go nie podlewać z nawozem, jak on kwitnie, no. Tutaj oczywiście welozjanum. Bardzo suche już, bardzo.
Rośliny w łazience są w lepszym położeniu, dlatego że nawet jeżeli ich nie podlewałam, no to oczywiście w trakcie tych, tego tygodnia, półtorej oczywiście się kąpałam, więc one mają też możliwość pobierania wody z powietrza i to dużej ilości. Aczkolwiek podlewanie takie, a raczej pobieranie wody z powietrza nie zastąpi podlewania. To jest jakiś czarny listek. Ale mimo wszystko oczywiście są w lepszej, no nie mogę powiedzieć kondycji, bo tamte rośliny w moim pokoju też o dziwo nie były w złej kondycji. Ale jednak one miały, mają taki, no nie powiem lepszy start, ale lepiej przejdą jakieś przesuszenia chwilowe w podłożu, jeżeli mają wyższą wilgotność w powietrzu. Zwłaszcza taką okazjonalną, bo jeżeli by miały non-stop bardzo wysoką, bez ruchu powietrza w postaci wentylatorów, no to mogłyby, yy, mogłoby dojść do edemy i tak dalej. Ale właśnie takie okresowe, wieczorne yy, parowanie to jest coś dobrego. I naprawdę jest bardzo mało żółtych liści. Na podlewaniu roślin w łazience zakończę. Te dwie roślinki, które mam w salonie, podlewałam wczoraj. Tutaj. Co tu mamy? Uuu, idzie nowy szczyt, nowy liść, ale fajnie. Fajnie jest, naprawdę fajnie jest wrócić do formy. Jeszcze nie jest to pełna forma, ale nie łapie mnie zadyszka, kiedy mówię jedno zdanie, więc już jest lepiej. I myślę, że na tym... A ty, a ty niedobry. Myślę, że na tym zakończę dzisiejsze podlewanie. Zeszło mi około sześciu litrów wody, ale mam jeszcze do podlania rośliny u męża w pokoju, ale tego pokoju nie ruszam, a raczej nie pokazuję Wam. Mam też w kotłowni taką już naprawdę przebiedzoną strelicję, ale tam też nikogo nie będę oprowadzać. <laughs> Więc po prostu zakończę tutaj i mam nadzieję, że ten taki przegląd moich roślin podczas podlewania Wam się przydał, że te kilka wskazówek Wam się przydało, że jakoś spędziliście, spędziliście miło ten dzień, ten, tę chwilę. Napiszcie mi coś miłego w komentarzach, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję i widzimy się następnym razem. Cześć!